A jak się nazywasz?
To chodź, chodź, bo tutaj atakują. Halo, to ty? A jestem.
To ja.
Eee, a czekaj, bo ja będę na tablecie, okej? To poczekaj. Włączę tableta. Ej, słyszysz mnie?
Weź idź stąd, typie. Tak, słyszę cię.
Eee, mam pytanie. Eee, ty w ogóle masz Skype'a?
Mam.
No to powiedz, jak się nazywasz.
Ej, powtórzysz coś mówisz?
Nie zrozumiałem.
Powtórzysz to, co mówiłeś.
Okej. Okay. Mogę, no dam ci, e, no to weź kartkę, weź kartkę i ci napiszę. Słyszysz?
Mów. No.
Masz kartkę?
Tak.
Małymi literkami pisz. Napisałeś?
Tak.
To po, powiedz, co napisałeś. Okej, teraz y, spacja.
Tak.
Już?
Spoko. Tak.
Jak, jak napisałeś? Powiedz. Powiedz, jak napisałeś. Okej, spoko, teraz ty, jak, jak ten. Czyli?
Co?
Czyli jak? Ale ten. Y, no to weź, y, zaproś mnie. Jak się zaprasza na Skype'ie, bo ja nie wiem. Już wiem. A nie, nie wiem, sorry.
Aha. Sorry, ale zinstalowałem ostatnio Skype'a.